Wydatki na infrastrukturę lekiem na kryzys finansowy. Pytanie, dlaczego kraje podczas kryzysów finansowych wydają mnóstwo pieniędzy na wydatki związane z infrastrukturą i czy na pewno jest to słuszne podejście? O tym w dzisiejszym odcinku Pogromców Finansowych Mitów. Natomiast po pierwsze, dlaczego podczas kryzysów państwa robią bardzo duże inwestycje na infrastrukturę i dlaczego właśnie w ten sposób chcą poradzić sobie z kryzysem? Po pierwsze, to trzeba na początku powiedzieć, jest to działanie głównie nastawione politycznie, ponieważ mało kogo interesują kwestie, nazwijmy to gospodarcze, czy jakieś dotyczące regulacji. Natomiast jeżeli państwo nagle mówi, że pobuduje stworzy wielką inwestycję infrastrukturalną, na przykład, nie wiem, CPK albo lotnisko i że w wyniku tego stworzy nowe miejsca pracy, ludzie będą mieli pracę, będą mieli zarobki, no to to wygląda bardzo dobrze pod względem politycznym, ponieważ pokazuje, że państwo coś robi, stara się w jakiś sposób radzić sobie z kryzysem. To jest kwestia jakby polityczna, natomiast też trzeba pamiętać o kwestii typowo gospodarczej czy ekonomicznej, ponieważ co to jest PKB i jakie są części składowe PKB? Jeżeli chodzi o samo PKB, to tutaj na PKB składa się po pierwsze konsumpcja, czyli to, co my, czyli gospodarstwo domowe, czyli zwykli po prostu ludzie, wydajemy w sklepie, czyli wydatki konsumpcyjne. Po drugie inwestycje, po trzecie G od government, czyli to są wydatki rządowe. Więc składnikiem składową PKB są wydatki rządowe i tutaj właśnie te wydatki infrastrukturalne właśnie mieszczą się w tej kategorii, czyli w wydatkach rządowych. Więc krótko mówiąc, wydatki na infrastrukturę co do zasady powinny wpływać na po prostu wzrost PKB danego kraju. Do tego jeszcze dodajemy eksport netto, czyli eksport minus import. Natomiast jak to wygląda, czy są jakieś twarde dane, czy ktoś to próbował zmierzyć, w jaki sposób gospodarki światowe mogłyby sobie poradzić z lockdownem, robiąc im wydatki, czy tam powiedzmy inwestycje infrastrukturalne i też nie. Specjaliści z EY zrobili dosyć ciekawe badanie, do którego wzięto takie gospodarki jak Australia, Stany Zjednoczone, Unia Europejska, Chiny, Korea Południowa czy Japonia i zbadano, jak zachowywałyby się te gospodarki, jaki duży spadek PKB odnotowałyby w przypadku, w którym mamy do czynienia z gospodarczym lockdownem i w jednym przypadku nie mamy wydatków na infrastrukturę, czyli tego G ze wzoru na PKB, a w drugim przypadku jednak kraje wydają znaczne nakłady pieniężne na wydatki związane z infrastrukturą. Okazuje się, że różnica w spadku PKB średnio byłaby około 2-3 razy większa. To znaczy, gdyby te kraje wprowadziły gospodarczy lockdown i nie robiłyby inwestycji związanych z infrastrukturą, spadek PKB byłby około 2-3 razy większy. Więc pierwsza kwestia, wydatki na infrastrukturę nie tylko dobrze brzmią w wiadomościach czy w jakimś innym serwisie informacyjnym, no również mają też realne przełożenie na PKB danego kraju. Natomiast dobra, PKB no to jest taka powiedzmy wirtualna liczba dla niektórych osób, na zasadzie gdzieś tam kraj tworzy jakieś tam powiedzmy PKB, no ale dobra, ale co ja z tego mam fizycznie, tak? Jest kryzys, tracę pracę, zamknęli mi miejsce pracy, nie wiem, restaurację, siłownię, whatever. No i teraz co ja mam z tym zrobić, tak? Mam rodzinę na utrzymaniu. Więc EY zrobił następne badanie, które mówi, ile miejsc pracy w gospodarce ogólnie stwarza jedno miejsce pracy stworzone w sektorze wydatków na infrastrukturę. Żeby to może bardziej obrazowo pokazać, weźmy taki segment infrastruktury, czy jakby segment wydatków na infrastrukturę, jak no, załóżmy house, to jest house construction, czyli to jest tworzenie, budowa domów jednorodzinnych. I teraz tak, tutaj wskaźnik pokazuje 2. To oznacza, że zdaniem ekspertów EY-a stworzenie jednego miejsca pracy w branży budowy domów jednorodzinnych stworzy dwa kolejne miejsca pracy w gospodarce. Bo jak ja to rozumiem? Rozumiem to w ten sposób, że załóżmy, ktoś, kto ma firmę budowlaną, dostaje kontrakt, czy jest, nie wiem, podwykonawcą na budowę jakiegoś tam domu jednorodzinnego. No i teraz tak, ta osoba musi zatrudnić robotników, więc tworzy jakieś miejsca pracy, no ale na tym się nie poprzestaje, no bo ci robotnicy, budując dom, potrzebują materiałów budowlanych. Jeżeli mamy dużo takich osób, które nagle dostają pracę w infrastrukturze, bo to nie mówimy o jednej osobie czy 10, tylko powiedzmy dziesiątkach tysięcy osób, no to w takiej sytuacji te osoby muszą zakupić materiały budowlane, czy wykorzystać materiały budowlane do budowy domu. W tej sytuacji sklepy dostarczające materiały budowlane czy hurtownie też mają zwiększony popyt na swoje towary, w związku z czym też jakby zwiększają zakres działalności, więc muszą zatrudnić nowe osoby, które po prostu stojąc na kasie czy na magazynie będą w stanie jakby zaspokoić zgłaszany popyt. To z kolei przekłada się wyższy popyt w budownictwie, przekłada się też na wyższe zużycie materiałów budowlanych, więc też producenci tych materiałów, nie wiem, ludzie, którzy tworzą pustaki czy zaprawę murarską, też mają zgłaszany większy popyt, więc zwiększają produkcję. Jeżeli zwiększają produkcję, no to też z kolei zatrudniają nowe osoby, które muszą fizycznie te materiały budowlane wytworzyć. Więc idąc właśnie tak powiedzmy od rzemyczka do koniczka, czyli od robotnika, który fizycznie stawia ten dom, zwiększenie wydatków na infrastrukturę, zwiększenie miejsc pracy w tak zwanej budowlance przekłada się na, z jednej strony zarabiają budowlańcy, zarabiają sklepy, które dystrybuują materiały budowlane, zarabiają hurtownie, zarabiają producenci, w wyniku czego zwiększony popyt, zwiększona podaż, zwiększona produkcja, zwiększona też liczba zatrudnionych osób w całym sektorze.
Co ciekawe, tutaj największy wpływ, okazało się, że największy wpływ, jakby największe przełożenie jednego miejsca pracy w sektorze na dalsze miejsca pracy w gospodarce mają usługi utrzymania infrastruktury, czyli nie samo, załóżmy, budowanie domów czy budowanie biurowców, a usługi związane z konserwacją. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale no tutaj eksperci EY-a w ten sposób to zbadali, więc krótko mówiąc, z jednej strony wydatki na infrastrukturę zwiększają PKB, z drugiej strony to też przekłada się na wzrost zatrudnienia w gospodarce. Tyle jeżeli chodzi o to, jak można było, czy w jaki sposób radzono sobie z pandemią w 2020 roku i tutaj alternatywny scenariusz wydatków na infrastrukturę i braku wydatków na infrastrukturę. To jest pytanie, co dalej, co w 2021 roku. Tutaj spece z EY-a też zrobili dosyć ciekawe badanie, zgodnie z którym pokazali dwa scenariusze. To znaczy pierwszy scenariusz, kiedy powoli są znoszone ograniczenia dotyczące, powiedzmy, ograniczenia lockdownowe i też powoli dopiero są wdrażane wydatki na infrastrukturę i w tym przypadku w tych krajach, o których mówiłem, czyli Australia, Stany Zjednoczone, Chiny, Japonia czy cała Unia Europejska, tutaj te kraje, ich zdaniem według tej symulacji odnotowałyby nadal ujemny wzrost gospodarczy. Natomiast w przypadku pełnego otwarcia się na branżę infrastrukturalną, czy na wydatki związane z budową domów, dróg, mostów, czy też innych obiektów budowlanych, tutaj ich zdaniem taki scenariusz miałby bardzo pozytywny wpływ na gospodarkę i te gospodarki, o których wspomniałem, odnotowałyby pozytywny, znaczy dodatni wzrost gospodarczy. Natomiast żeby nie było tak kolorowo, to też jest pewne ale. To znaczy kwestia rentowności takich wydatków. Bo jedna kwestia to jest, jedną kwestią jest jakby kwestia polityczna, że budujemy wielkie obiekty i wszyscy będą mieli pracę, tylko drugą kwestią jest, na ile to będzie rentowne i na ile nam się to po prostu zwróci. Jeżeli chodzi o rentowność inwestycji w infrastrukturę, to trzeba też powiedzieć sobie jasno. W Europie Zachodniej oraz w innych wysoko rozwiniętych państwach znaczną część kluczowej infrastruktury, znaczna ta część już została dawno wybudowana. Nawet, znaczy okej, jakby autostrady w Polsce to jest inny temat, no ale mówimy o Europie Zachodniej. I ta infrastruktura jest utrzymywana w dobrym stanie. To zaś oznacza, że w przypadku nowych inwestycji efektywność ekonomiczna może już nie być taka duża, a nowe projekty mogą łatwo wpaść w pułapkę niedoszacowania kosztów i przedłużających się terminów, czego przykładem może być na przykład budowa nowego lotniska w Berlinie, która była 3 razy droższa niż zakładano i przeciągnęła się o niemal dekadę. Więc jeżeli ktoś tutaj mówi, że no w Polsce różnie to bywa z tymi naszymi wydatkami na infrastrukturę i projektami, no to Niemcy również się nie popisali pod tym względem.
Natomiast znaczenie dla systemu transportowego Niemiec, tego właśnie tego wydatku, nie będzie jednak tak duże, natomiast Lufthansa nadal zamierza koncentrować swoją działalność w dotychczasowych hubach, więc kwestia rentowności takich inwestycji w przypadku krajów rozwiniętych, zwrot z takich inwestycji jest stosunkowo niski. Tutaj przykładem mogą być Stany Zjednoczone, które w roku 2017 na inwestycje wydały równowartość 2,3% swojego PKB, to jest najmniej od 50 lat. Sama administracja Joe Bidena działa, opierając się głównie na modernizacji i naprawie już istniejącej infrastruktury i tylko częściowo na projektach, które głównie to są projekty, które mają umożliwić osiągnięcie Stanom Zjednoczonym neutralności klimatycznej do roku 2050. Natomiast w przypadku projektów realizacyjnych i modernizacyjnych można liczyć na większą stopę zwrotu. O tym trzeba pamiętać, więc krótko mówiąc, infrastruktura ok, duże projekty w przypadku kryzysu pomagają gospodarce, tylko też jest kwestia tego, czy nie wlejemy dziecka z kąpielą. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, tutaj pojawiają się też nowe pomysły sięgające poza realizację programu budowy dróg krajowych czy Krajowego Programu Kolejowego. No i wśród nich jest ten nasz słynny CPK, czy przekop Mierzei Wiślanej. Tylko w tym przypadku, w przypadku tego naszego CPK jesteśmy ciągle na początkowym etapie. Ruszyły co prawda prace środowiskowe czy wykup gruntów, ale niedawno spółka musiała anulować postępowanie na wybór autora masterplanu. Już wiadomo, że jeżeli chodzi o sam przekop Mierzei Wiślanej, no to tutaj wiemy, że inwestycja będzie znacznie droższa niż pierwotnie zakładano. Więc czy wydatki na infrastrukturę są lekiem na kryzys? Ja myślę, że mit potwierdzony. Czy są głównym lekiem, jedynym? Nie. Natomiast wydatki na infrastrukturę zdecydowanie bardzo pozytywnie wpływają na gospodarkę, pozytywnie wpływają na tworzenie się nowych miejsc pracy, na PKB. Przy czym, uwaga, po pierwsze kwestia rentowności takich wydatków, a po drugie, no niestety, ale jeżeli wydajemy dużo pieniędzy, jeżeli państwo wydaje dużo pieniędzy i pompuje hajs w gospodarkę, no to też pojawia się ryzyko inflacji, czego z kolei, o czym możemy się zresztą przekonać aktualnie, kiedy inflacja wynosi 4,8%. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, jakie jest wasze zdanie na temat, czy państwo powinno tyle wydawać na infrastrukturę, czy też nie. Jakie macie zdanie dotyczące interwencjonizmu państwowego, czyli jakby jaka jest rola państwa w gospodarce i na ile powinno pompować kasę w gospodarkę i na ile powinno wspierać gospodarkę swoimi programami, czy raczej zostawić gospodarkę samą sobie. Do zobaczenia w następnym odcinku.